Nasze pokolenie zawiodło. Pora przekazać pałeczkę młodym. Dlatego gorąco zachęcam, aby pokazywać młodzieży film Animal. Patrz, delfiny! Z czasem odcięliśmy się od dzikiej natury, od zwierząt, od lasów.
Avec le temps, nous nous sommes coupés du monde sauvage, des animaux, des forêts.
Niesamowite spotkanie. Według naszej kultury jesteśmy jedynymi ciekawymi formami życia.
Les seules formes de vie intéressantes.
En 50 ans, nous avons éliminé 50% de la vie sauvage sur Terre.
W pół wieku wyeliminowaliśmy 50% dzikiej natury na Ziemi. Lobby przemysłowe posiada władzę. Możemy chwilę porozmawiać? Przepraszam. Jak to się stało, że zacząłeś robić coś takiego? To moja pasja. Hodowanie zwierząt w taki sposób nie może być pasją. Nie mam wyboru. Nowy film twórcy naszego jutra.
Mais une nouvelle génération se lève pour secouer les adultes et défendre la vie.
Nowe pokolenie wstaje, by potrząsnąć dorosłymi i bronić życia. Cały system musi się zmienić. Świadomość musi stać się działaniem. Razem zebrali ponad 9000 ton plastiku w ciągu 3 lat. Nie eliminujemy uciążliwego drapieżnika sztucznymi środkami, sprowadzamy jego przeciwnika. Możemy naprawić świat, odwrócić obecną tendencję. Z 20% przeszliśmy do ponad 50% zalesienia. Animal. Musimy zacząć postrzegać siebie jako zwierzęta. W kinach.